Pełni serwisowany w Volkswagenie do samego końca i wygląda na pewno dużo lepiej niż tamten. Natomiast tutaj mamy już dwieście czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt siedem, zobaczcie. Tylne tarcze wyglądają trochę gorzej. Zapalimy sobie go. Nie zapalimy sobie go niestety. A cały czas też mierzymy parametry podczas jazdy próbnej silnika.
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zaufaj ekspertom. Kup pewne auto z Niemiec.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sprawdzamy sobie T sześć Caravelle. Jest to już drugi samochód, który oglądam dla naszego klienta, bo pierwszy nie był w fajnym stanie. Zobaczymy, jak wygląda, zaraz sobie pomierzymy lakierniczo. Jest to samochód z większym przebiegiem, ale młodszy, ma dwieście osiemnaście tysięcy kilometrów, ale jest dwa lata młodszy, jest w pełni serwisowany w Volkswagenie do samego końca i wygląda na pewno dużo lepiej niż tamten, więc od razu zabieramy się za oględziny. Pokażemy Wam teraz, jak mniej więcej działamy, jeżeli chodzi o pomiary lakieru. Dzisiaj mam operatora, więc możemy sobie zerknąć. Natomiast tutaj mamy już dwieście czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt siedem, zobaczcie. dwieście pięćdziesiąt pięć. Więc tutaj już ten, e, ta strona nie wygląda za fajnie. Tu jest sto siedemdziesiąt osiem. Zobaczmy sobie jeszcze tą klapę od razu. sto dwadzieścia dwa. Ja robię każdego pomiaru zdjęcia dla Was właśnie po to, żebyście widzieli i Wy dostajecie, w sensie osoba, która zamawia u mnie sprawdzenie samochodu albo której szukamy samochód, to właśnie w taki sposób dostaje od nas raport. Eee, Jestem ciekawy, co tutaj było. Zobaczmy sobie, cały ten element prawdopodobnie jest w drugim lakierze, albo przynajmniej końcówka, bo tutaj już było lepiej. Tu jest też drugi lakier. Co prawda zmierzmy sobie go całego, ale tu jest sto pięćdziesiąt, czyli tak naprawdę może gdzieś byłoby tutaj widać, ale nie widać na tą chwilę. Więc coś tu musiało być, można by sobie to jeszcze spróbować zweryfikować i na pewno będziemy to chcieli zrobić. Na razie lecimy sobie dalej, ale tutaj znów mamy grubszą, tutaj mamy jeszcze więcej, bo te samochody prawdopodobnie nie wychodziły w tym kolorze. To jest jedna rzecz, która mnie zastanawia. W sensie one wychodzą w tym kolorze, ale to są chyba samochody zamawiane przez firmę. W tym przypadku chyba Leonard Weiss albo podobne. Tutaj są ślady oklejenia.
Jak się przyjrzymy, to widać właśnie. Natomiast ciekawi mnie to, że ono w niektórych miejscach ma właśnie grubszą warstwę lakieru. Zaraz sobie zrobimy zdjęcie. Tutaj widać nawet taki troszeczkę dziwny element. Bo jeżeli chodzi o wygląd tego lakieru, to wygląda bardzo ładnie, ale mógł być spolerowany. Natomiast zastanawiam się, ale raczej jest to druga warstwa lakieru. Tylko dziwi mnie, że tak równomiernie, chyba że cały bok był robiony. Jestem ciekaw drugiego boku, zaraz sobie zobaczymy. Bo to jest troszeczkę dziwne, że on ma faktycznie takie większe wartości na całym samochodzie. Powiedzmy sobie do tej pory, to co mierzymy. Tu mamy znów sto pięćdziesiąt, bo ogólnie te samochody mają powiedzmy do stu pięćdziesięciu, do stu siedemdziesięciu, tak? Powinny mieć. Natomiast ja się właśnie zastanawiam, bo tutaj mamy sto sześćdziesiąt siedem. Ja tak naprawdę nie wiem, czy to dalej nie może być oryginalna warstwa lakieru. Tutaj mamy takie małe uszkodzenia lakieru. Sobie to od razu fotografuję na naszego klienta. Natomiast zobaczcie, wiecie co jest ciekawe? Że ta maska ma w różnych miejscach całkowicie, powiedzmy, yy, rozbieżne rozmiary, ale od stu pięćdziesięciu do dwieście, tak? Teraz pytanie, czy on nie będzie cały w takich parametrach. I pytanie, czy on nie będzie właśnie cały w oryginale, nie? Co prawda tam w jednym miejscu było chyba po trzysta czterysta, to już było mega podejrzane, ale tutaj wszędzie mm, jestem teraz na drugiej stronie i mamy sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt wyniki, tak? Tu mamy znów dwieście cztery. Więc albo jest po prostu grubsza warstwa lakieru. Ja to, co chciałem powiedzieć wcześniej, ale chyba jeszcze nie skończyłem, to a, nie wiem, czy, czy to nie jest specjalna farba, którą zamawiają jakieś firmy budowlane w Niemczech e, u Volkswagena. Chociaż całe podwozie jest tak naprawdę żółte. A, i pytanie, czy oni tego w jakiś sposób nie lakierują dodatkowo. No ale tutaj mamy znów sto czterdzieści cztery. To zobaczcie, całe auto w zasadzie ma pomiędzy sto czterdzieści sto pięćdziesiąt pięć. Pomiędzy sto czterdzieści a nawet trzysta pięćdziesiąt, tak? Przy czym w większości yy, te większe pomiary to było dwieście, dwieście coś. Kilka pomiarów było powyżej trzysta, to tamto mógł być drugi ewentualnie lakier, nie? Natomiast lecimy sobie dalej.
I tutaj mamy znów poniżej dwustu, tak? Czyli albo auto było faktycznie z tamtej strony całe lakierowane. Jeżeli tutaj będziemy mieli cały czas sto pięćdziesiąt, to mamy odpowiedź na to, że i chyba tak jest właśnie, że tamta strona prawdopodobnie była naprawiana. Więc to tutaj mamy cały czas poniżej dwustu, sto osiemdziesiąt. Tu jest obcierka. Ten, e, ten, e, próg inaczej tutaj w ogóle wygląda, więc prawdopodobnie mogła być tamta strona lakierowana. Ja jestem ciekaw, kiedy auto było wymeldowane, albo kiedy ostatni raz było zameldowane, bo to by nam też pokazało, ile czasu ono mogło być, e, naprawiane. Ale to zaraz sobie zobaczymy. No, tutaj mamy cały czas poniżej dwustu. Oczywiście wiecie, że drugi lakier to nie jest przestępstwo ani zabójstwo, tylko się trzeba dowiedzieć dlaczego. Ale zobaczcie, tutaj znów mamy sto dziewięćdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt pięć, dwieście dwanaście. No i to jest troszeczkę tutaj zagadkowe, bym powiedział. Ja sobie muszę tak układać ten miernik, żeby zrobić zdjęcie, bo czasami po prostu nie widzę tego na zdjęciach. <clears throat> Tutaj na klapie mamy sto trzydzieści trzy, sto trzydzieści pięć. Zerknę sobie jeszcze na dach. Coś się tutaj poprzestawiało. sto czterdzieści dziewięć. Ja sobie przelecę z tej strony ten daszek. Wygląda na to, że albo on był w dużej części lakierowany, albo jest grubsza warstwa, co nie do końca chce mi się uwierzyć, ze względu na to, że faktycznie dach na przykład jest, e, stały w miarę. Mamy tutaj podobne wartości wszędzie. sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, tak. Wszystko jest jakby w normie. Zobaczymy sobie jeszcze z drugiej strony. Ale dobra, wyślijmy zdjęcia klientowi. Mhm. Mhm.
Zmierzymy sobie teraz, przynajmniej obejrzymy sobie tarcze. Mają lekki rant i kompletnie ich nie widać. A chociaż teraz troszeczkę widzę. Ok. Musimy sobie przynieść latareczkę. Ale są nowe opony. Zaraz sobie to wszystko zanotujemy. Mhm. Ok. Przednie tarcze mają powiedzmy sześćdziesiąt procent i klocek około też. Zobaczmy sobie tylne. Wszystko sobie notujemy na naszej checkliście, po to, żeby nie zapomnieć e, czegoś sprawdzić i po to, żeby wiedzieć i kompletnie potem odpowiadać klientowi. O, tutaj się fajnie można wjechać z tej strony. Teraz tak. Tylne tarcze wyglądają trochę gorzej. Tutaj powiedzmy, że mamy czterdzieści procent i są po prostu zardzewiałe, więc wtedy już zalecałbym wymianę. Wpisujemy czterdzieści procent plus rdza i zalecana wymiana. Ok. Lecimy sobie do następnego punktu. Czy są jakieś ogniska rdzy? Nie ma. Obejrzeliśmy sobie ten samochodzik. Poza tymi, czy są jakieś zarysowania na lakierze widoczne? Tak, są. I właśnie przed chwilą je też już e, zrobiliśmy na zdjęciach, ale jeszcze sobie to uwiecznimy jeszcze raz. Ta strona była lakierowana, więc ogólnie prawie zarysowań nie ma, bo ten lakier jest w miarę świeży, ale raczej był robiony przez tą firmę, bo na tym nowym lakierze już są e, napisy z firmy, w sensie były. Więc to znaczy, że e, tutaj mamy to jedno, to sobie już obfotografowaliśmy wcześniej. Patrzymy sobie, czy są jeszcze jakieś inne uszkodzenia tutaj lakieru. Ogólnie z tej strony jest ładnie, bo była robiona. Tutaj mamy uszkodzenie lakieru, nie nazwałbym tego rysą, ale jest to uszkodzenie na masce. Ono mogło powstać, bo tutaj widzę, że ktoś walczył, prawdopodobnie może z oklejeniem, bo lakier jest zarysowany typowo od jakichś ruchów pionowych i poziomych. Tutaj mamy dwa, trzy małe uszkodzenia od kamyczków na autostradzie, więc to sobie też zawsze e, robimy zdjęcia tego.
Jeżeli chodzi o lampy, są w całkiem fajnym stanie, to trzeba przyznać. Eee, teraz sobie lecimy po tej stronie, która jest oryginalna. Więc tutaj tych rysek na pewno będzie więcej. Mamy tutaj ten, te lusterko troszeczkę porysowane. Auto też jest troszeczkę brudne, więc co utrudnia znalezienie rysek. Wiadomo, klamka jest porysowana na pewno. Muszki, ich teraz nie potrzebujemy, bo tylko nam przeszkadzają. I tutaj mamy zarysowania na tej stronie, więc sobie to fotografujemy. Poczekajcie, ja przyniosę jedną rzecz, która nam w tym pomoże. Dobieramy sobie w zależności od lakieru takie magnesiki, zobaczcie. Teraz będzie to fajnie widać, nie? I wtedy, a, wtedy tak naprawdę klient też sobie może zerknąć na tych zdjęciach. Tutaj jest jakieś małe, powiedzmy, uszkodzenie. Nie jest to jakby rysa, ale było coś tam polerowane. Tutaj są jeden, dwa takie ubytki. Ok, sobie w taki sposób zawsze to robimy. Tutaj mamy też, zobaczcie, nie jest to tak łatwo potem z tego lakieru zebrać ten magnesik. I tutaj mamy, to jest typowa rysa, zobaczcie sobie. I tam z przodu zresztą też, więc robimy sobie tu od razu foteczkę jedną, drugą, cyk i trzecią ryskę. Nawet tutaj jest jeszcze czwarta. Nawet jeszcze damy tutaj też. Ok. Nie mówcie, że zaczyna padać. Mam nadzieję, że to tylko parę kropel. Ok. Tutaj mamy jeszcze takie małe uszkodzenie. Sobie też zrobimy zdjęcie. Dobra. Lampy są troszeczkę porysowane. Zaraz sobie to też ofotografujemy. Tutaj mamy mały odprysk. A więc cyk, poszła foteczka. Ej, dobrze, jeżeli chodzi o lampy, zrobimy sobie, bo mają tutaj małe ryski. Mhm. Zderzaki plastikowe wyglądają fajnie, jak na a, użytkowanie roboczego samochodu. Stricte wygląda naprawdę dobrze. Znaczek. I tutaj na dole też sobie zawsze fotografuję, bo tam czasami potrafi się rdza pokazać. Klameczka. Ok. Dobrze.
Mamy zarysowania na lakierze. Rodzaj opon Continentale dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nowe. <clears throat> Sobie zmierzymy również stan bieżnika. Ale jak są nowe, to wiadomo, że będzie ok. Natomiast e, robimy też taki pomiar. Czekajcie, musimy sobie zresetować. zero ustawić idealne. I teraz mamy dziewięć milimetrów profilu mają. Tutaj jesteśmy na tył lewy. dziewięć milimetrów. Mamy Continental, sobie wpisujemy. I dot był chyba zero trzeci dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zaraz sprawdzimy z drugiej strony, bo z tej nie widać. E, tył lewy, teraz przód lewy. Zerkniemy sobie. No nowa opona, więc wiadomo też osiem i pół. osiem i pół milimetra. Idziemy do następnej. Też osiem i pół. I tutaj mamy piętnasty tydzień. piętnasty tydzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sobie to zapisujemy. Lecimy do ostatniej opony. Tutaj mamy też dziewięć milimetrów. Dobra. Rodzaj opon wpisaliśmy sobie, tak. <clears throat> A szczeliny sprawdziłem sobie już wcześniej, jak mierzyłem sobie pomiar lakieru. Więc tutaj akurat jeżeli chodzi o takie rzeczy, nie ma problemu. Wygląda to wszystko w porządku. Czy felgi są uszkodzone? Są tutaj stalowe felgi z kołpakami, więc nie są uszkodzone. Czy wszystkie szyby są oryginalne? Tak. To sobie wpisujemy. Eee, zaraz przejdziemy sobie właśnie do komory silnika. Czy auta posiada AdBlue? Wydaje mi się, że tak. Więc musimy sobie to tylko jeszcze zerknąć. Dokładnie, że posiada, więc to sobie też zapisujemy. Czy są ślady po kolizjach? Tak, ponieważ było lakierowane. Czy tapicerka jak na ten przebieg jest w dobrym stanie? Tak. Czy zamek central-, centralny działa? Tak. Czy pod samochodem jest dużo, dużo rdzy? Nie, praktycznie nie ma. Czy na liczniku komputerze wyświetlają się jakieś błędy? Zaraz sobie samochód odpalimy i wtedy będziemy wiedzieć, czy coś się dzieje, czy nie, ale najpierw zobaczymy sobie silnik. Także zaraz znów do Was wracamy. Tylko zawsze na mikrofon, czy działa ta, czy jak ja mówię, jest głośno. To dobrze.
Okej. Pogrzebaliśmy sobie przy motorze. Jest suchy i czysty i zimny. Zapalimy sobie go. Nie zapalimy sobie go niestety. Aku jest za słaby. Mhm. Widzimy właśnie, dostajemy info, że, że faktycznie jest słaby akumulator. To widzę. Mhm. Bo mamy tutaj osiemnaście stopni płynu chłodniczego, więc to jest ok. Mhm. Ok, cóż, musimy podejść sobie do sprzedawców i poprosić o, o boostera akumulatora i porozmawiamy z nimi, co z tym akumulatorem, czy on na pewno jest ok. E, więc to sobie tutaj zostawimy, ale musimy faktycznie sobie to sprawdzić, tak? Ok. E, a więc tak, odpaliliśmy sobie auto boosterem, także akumulator jest troszeczkę słaby. Ale co Wam chciałem powiedzieć? Znamy tą firmę Leonard Weiss, bo ogólnie ta firma też ma siedzibę obok nas. Znamy troszeczkę ludzi, którzy tam pracowali lub pracują. To jest firma ogólnie, która ma mnóstwo, mnóstwo samochodów i ten kolor prawdopodobnie jest robiony nawet tylko pod tą firmę. To chcę jeszcze ustalić, bo już wielokrotnie byłem o to pytany i się w sumie zastanawiałem. I teraz tak, samochód wygląda naprawdę dobrze. Ten przebieg, wszystko było robione też, jeżeli chodzi o serwisy w Volkswagenie. Więc chciałbym poustalać tak naprawdę szczegóły związane, czy był robiony ten rozrząd, jeżeli tak, to, to kiedy, bo tego na tą chwilę nie mamy ustalonego. E, odpaliliśmy go za pomocą boostera, więc to akumulator prawdopodobnie będzie do wymiany albo do porządnego ładowania, ale auto stoi tutaj kilka miesięcy, zrobili też nowy przegląd T I F. Także to auto jest przygotowane do tego, żeby też jeździć dalej po Niemczech, e, więc faktycznie mm, mamy tutaj dwa lata przeglądu, auto wygląda naprawdę dobrze. No i mówię, kwestia jest ta, że był z jednej strony lakierowany, natomiast dla naszego klienta liczy się kupić w tym momencie dobry samochód w dobrym stanie, a, a to, czy był lakierowany, czy nie, jest na drugim miejscu tak naprawdę. Dobrze, wycofajmy sobie a, tym samochodzikiem. Tutaj chyba nie mamy czujników.
Ale chyba tam nic nie ma. Ok, wyjedziemy sobie powolutku, tak. Sprzęgło bierze całkowicie ok. Nie ma tutaj żadnych problemów. Jeszcze raz sobie wrzucimy wsteczny. Nie, bierze fajnie. Sprzęgiełko. Nie słychać, żeby coś telepało. No, także zrobimy sobie jazdę próbną. Musimy ustalić sobie ten, te serwisy. Eee, prawdopodobnie ta szkoda, która była szkoda, nazywam to szkodą, no bo był ten bok lakierowany. Powinno być to też robione w A S O. To też bym chciał ustalić, ze względu na to, że e, samochód był ponownie oklejony, czyli gdyby był teraz lakierowany ten samochód, to nie byłoby już tej barwy firmy, tak? Natomiast e, naklejki, są ślady po naklejkach tam, gdzie było też lakierowane, więc to lakierowanie mogło być już wykonane wcześniej. Autko a, żwawo przyspiesza. E, także tutaj na pewno robiła to ta firma. E, I jeżeli chodzi o taką firmę, która jest jedną z większych w ogóle firm budowlanych w Niemczech, to tutaj nikt by nie bawił się w żadne prywatne serwisy. Jeżeli to auto by nie nadawało się do ponownej naprawy, to byłoby skasowane, bo ta firma też posiada tych Volkswagenów rocznie, bierze ich kilkaset na stan, więc tutaj faktycznie raczej to analizują. A trochę bym sobie dał kierowniczkę niżej. Ok. Więc auto się prowadzi na tą chwilę naprawdę dobrze. Zobaczmy sobie. Te hamulce są troszeczkę zardzewiałe, więc to musimy sobie zawsze sprawdzić. Mamy tutaj sześć biegów, więc wypadałoby zaraz wszystkie sprawdzić. Teraz szóstego nie wrzucę. Klimatyzacja działa, sprawdziliśmy sobie. Mamy tutaj, co jest ciekawe w ogóle, mamy tutaj też e, pomiar ciśnienia w kołach. To się rzadko zdarza w Volkswagenie. E, I mamy też e, Apple CarPlay e, i Android T V. Więc e, wyposażeniowo śmieszne, bo nie ma nawigacji, ale jest coś takiego. Dobrze, e, sprawdźmy sobie dalej, jak jeździ samochodzik. Mamy teraz troszeczkę więcej miejsca. Mam nadzieję, że ten samochód przed nami się też troszeczkę rozpędzi i faktycznie będę mógł wrzucić szósty bieg. Mamy szósty bieg. Jest ok. Jest całkiem w ogóle cicho. Sprawdzimy sobie prawą szybę na sam dół i do góry. Lewa szyba. Tylną szybę już sobie sprawdziliśmy, będąc w środku. Teraz sobie redukujemy biegi. Słuchamy sobie, co się dzieje.
Mhm. Nie jestem pewien, czy tutaj nie będzie prędzej czy później dwumasa do zrobienia. I tak może być. No bo to wszystko jest kwestia właśnie ustalenia tego serwisu, tak? To jest właśnie to. I chyba mamy otwartą tylną klapę. Zaraz się zatrzymamy, żeby to sprawdzić. Sprawdzimy sobie siłę hamulców, ale hamują naprawdę dobrze. A s-, cały czas też mierzymy parametry podczas jazdy próbnej silnika. Także będziemy sobie to zaraz weryfikować. Tu sobie zjedziemy na bok. Zrobimy sobie, nie wiem nawet gdzie ta droga prowadzi, jakąś tutaj zawrotkę zaraz. A, chyba nie. Chociaż możemy zamknąć sobie tą klapę i sobie nawrócimy. I zrobimy sobie kilka zdjęć. Posłuchamy, jak ten motorek chodzi. Jesteśmy już po jeździe próbnej z klientem. Dotarliśmy sobie do informacji, że rozrząd był robiony w tym samochodzie przy stu sześćdziesięciu tysiącach, więc zabieramy ten samochód za dwadzieścia jeden tysięcy euro. sto sześćdziesiąt euro kosztują tablice zjazdowe i powiem Wam, że za dwadzieścia jeden tysięcy euro świetny samochód, fajny rocznik z pewnej firmy, z pewną historią z Volkswagena. E, jedyne co było robione, to już chyba powiedziałem, ten bok był lakierowany, ale nie mogło to być nic poważnego ze względu na to, że firma Leonhard Weiss jest ogromną firmą i najprawdopodobniej takie kolory wychodzą tylko dla tej firmy. Ona zamawia kilkaset samochodów rocznie w Niemczech i gdyby była taka sytuacja, że ten samochód miałby jakąś poważniejszą szkodę, to od razu zostałby wykluczony z dalszej jazdy. A ta szkoda była naprawiona i na to znów weszły firmowe naklejki Leonarda Weissa i dopiero ten samochód, e, jeszcze dalej jeździł i dopiero teraz został sprzedany. Dlatego faktycznie, e, zweryfikowaliśmy sobie to, sprawdziliśmy sobie ten rozrząd, więc mamy tutaj fajne auto z fajnym silnikiem. Jeżeli chodzi o samochód dla pracowników, który wozi ludzi, to naprawdę wygląda bardzo dobrze, jest dobrze wyposażony, e, i możemy śmiało polecić ten samochód klientowi. No i klient też, e, zdecydował się, wpłacamy zaliczkę, zabieramy ten samochód. Niebawem klient będzie mógł sobie przyjechać, odebrać ten samochód na gotowo, także resztę do momentu odbioru załatwiamy my. Klient się tylko cieszy ze swojego nowego samochodu, który ma oryginalne szyby, nowe opony, jest naprawdę, e, fajny w środku i czysty. Zobaczcie, myślę, że jego pracownicy też będą zadowoleni, bo samochód, e, może jeszcze śmiało jeździć kolejne pięć albo dziesięć lat i wozić pracowników firmy. Poza małymi dwoma dziurkami, tak naprawdę auto jest czyste, można by zrobić jeszcze jakiś detailing, chociaż wiadomo, że w takim aucie nikt tego nie robi.
Natomiast e, ogólnie bardzo fajne autko za dwadzieścia jeden tysięcy euro. Wydaje mi się naprawdę dobry zakup, ze względu na to, że to już właśnie nowy model Caravelle. E, ten aktualnie bieżący z tym nowym systemem ma też pomiar ciśnienia opon, ma Apple CarPlay, ma sześciobiegową skrzynię biegów, nowy system klimatyzacji już U S B C, także naprawdę fajnie wyposażone autko. Ma tempomat, co w tych modelach jeszcze nie zawsze się zdarzało, bo Caravelle w większości właśnie e, wychodzi w tych podstawowych wersjach dosyć kiepsko wyposażone. Także wszystko tutaj mamy łącznie z dokumentami, także to też wszystko jest w tym samochodzie. Także cóż, my się żegnamy z Wami, lecimy za niedługo oglądać następny samochód. Pamiętajcie, jakbyście potrzebowali albo jakbyście chcieli kupić fajny samochód, dobry, zadbany, żeby go sprawdzić, dajcie nam znać, odezwijcie się do nas i dajcie łapkę w górę i komentarz, bo to daje nam zasięgi, daje nam chęć do robienia tych filmów dla Was. I pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zasubskrybuj nasz kanał już dziś, aby być na bieżąco. Odwiedź nasze profile w social mediach, zostaw łapkę w górę i bądź częścią naszej motoryzacyjnej społeczności.